Fitness Club. Miejsce, gdzie każdy snob musi być. Trzeba mieć złotą kartę i ćwiczyć, budować swoje ciało. Najnudniejsze miejsce świata, naprawdę nie polecam. Nie trzeba bywać w fitness klubie, żeby w miarę dobrze wyglądać. Nawet nie trzeba uprawiać żadnego sportu, żeby w miarę dobrze wyglądać. Natomiast jak ktoś chce się kompletnie ogłupić, to zapraszam do fitness klubu. Doskonałe miejsce, żeby ćwiczyć godzinami jeden mięsień bezmyślnie. A w tym czasie? A w tym czasie życie wam przepływa koło nosa. W tym czasie ja czytam książkę, idę z narzeczoną sobie po parku za rączkę albo na plażę, robię fajne rzeczy. 1000 urządzeń i za każdym razem budowanie pojedynczego mięśnia. Teraz ten się buduje. A tu się ten buduje. Nie wiem, po co komu ten mięsień, ale buduje się. Pojedynczy mięsień. Jaka to jest strata czasu? Bo jak ja pójdę do ogródka, przekopać ogródek, skosić trawę albo nanosić węgla do piwnicy na przykład jak pójdę, to buduję wszystkie mięśnie naraz i jeszcze serce pracuje. A tu? Tutaj przez pół godziny ten, potem przez pół godziny ten, potem przez następne pół godziny ten, a potem jeszcze ten do kopania w tyłek i tak cały dzień przeszedł. Panie i panowie, trzeba mieć nie po kolei w głowie, żeby chodzić do fitness klubu. No przysięgam. Potrafię na jednym płucu, bo drugie mi wycięli, jak byłem chłopcem małym, przepłynąć 4 kilometry. W tej z powrotem, czyli 8. Potrafię chodzić po pustyni i po dżungli. Nie uprawiam żadnych sportów. Nienawidzę takich miejsc jak fitness kluby. Raz byłem na siłowni, dzisiaj to jest mój drugi raz. Uważam, że to jest bez sensu. Chodzę po schodach. Jak gdzieś przyjdę, ktoś mieszka na czwartym, piątym piętrze, idę se po schodach. Chodzę po świecie, noszę ciężary, ale nie uprawiam żadnych sportów. Jak mi się chce, to se zagram w badmintona, ale nie regularnie. I co, wyglądam jakoś strasznie? Dziękuję bardzo. Normalne czynności dnia codziennego, a nie taka strata czasu i pieniędzy. Macie dzieci? To z nimi może w tym czasie w piłeczkę albo na wycieczkę. Mój kolega Makaron na przykład zabiera córkę nad Wisłę w środku miasta, a nie do fitness klubu, i chodzi z nią po drzewach. Odmurzanie naprawdę.